A chcesz zobaczyć, czy z kasą uciekniemy.
No, bo chcemy z kasą uciec i raz go kurwa złapiemy. Tylko potrzebujemy kasę na granaty.
Odkręć krany.
O kurwa, krany.
Zmierz temperaturę.
Rysunek. Dobra, to tak. Ja będę chodził za para... Nie wiem. Dobra, notatnik. Ja wezmę notatnik.
Dobra, ja wezmę temperaturę.
EMF.
Ja wezmę, żeby znaleźć go, bo tak trzeba go znaleźć.
Tak, EMF-a, bo trzeba go znaleźć po prostu. Odkręcaj wszystkie krany przy okazji i zmierz temperaturę upiora.
Mam.
O kurwa. To musi się pojawić jeszcze.
No nie, temperaturę upiora to chyba chodzi o ten.
Odpowiedzi... A, i odpowiedzi ducha na tablicy. Zrób zdjęcie. Okej, czyli mamy zrobić zdjęcie rysunku i tablicę Ouija.
I OG. No to wziąłem.
Dobra, to szukamy miejsca, gdzie on jest. Czyli wezmę sobie tylko ten latarę. Jak widzisz łazienkę, to odpalaj kran.
O, a gdzie jest łazienka?
Ja znalazłem. W kiblu też, znaczy w wannie też da się, w wannie też da się kręcić.
W wannie.
Znalazłem jeszcze jeden kran na górze.
Idę, no jestem tutaj.
Dobra.
Na dół zobaczę.
Górę?
Kranu w kuchni nie odkręciłeś, nie?
Tak, tak. Na dole ogólnie jeszcze łazienka powinna być na dole.
Kurwa, jest piwnica, nigdy w piwnicy nie byliśmy.
No. Ten sam pokój co wcześniej. Ale zanim coś zrobimy, znajdź tę łazienkę, kurwa.
Dobra, ja idę do piwnicy. Może jest kran w piwnicy.
Może jest kran w piwnicy.
Ale piwnica jest pojebana.
Jest? Nie ma? Idę? Ja w lewo idę.
Nie ma chyba.
Chyba kółko takie.
Nie ma, ale jest creepy.
Ja. Dobra. Jest creepy. Jest łazienka na dole?
No nie widziałem.
Ja nie widziałem łazienki na dole. Ej, kurwa, nie ma łazienki na dole? Jakiś pojebany ten dom.
Jest, jest.
Dobra, tu jest. A, tu jest racja. Ale jakieś w zjebanym miejscu. I wanna. O.
Dobra, zaliczyło się.
I to jest się. Tak. Dobra. Tutaj notatnik. MF-a na trójkę możemy sobie dać.
Ale temperatury tu nie widzę.
Znaczy powinno być, nie?
A jesteś pewny, że tutaj?
Dobra.
Ile tu było MFA?
Tak, tutaj, tutaj. Trójka. Możesz podnieść MF-a i sprawdzić.
We will catch you.
We are friends. We are friends. O, czekaj. We are friends. Złapał mnie.
No widzę. O kurwa, światło jebło, ja pierdolę się zesrałem. Na bas grał, na bas grał, na bas grał. Człowieka narysował.
Mamy zdjęcie? Mamy zdjęcie?
No nie mam aparatu.
Aparat? Dobra, ja idę po aparat.
Człowieka narysował i Ouija od rogu do rogu.
Dobra, to jest tak. Zaznaczmy sobie.
Zaznaczyłem.
Zeszyt to jest człowiek.
Ouija od rogu do rogu.
Tablica to jest od rogu do rogu. I ja idę z aparatem.
Dobra, i Ouija.
I to.
Bo się zaliczyło wcześniej.
Chyba dwa się zaliczyłem na raz.
Dobra, minus 7 było. Temperatura...
No dobra. To chodźmy stąd.
Temperatura od minus 20 do minus 10.
No dobra. Tak, mamy trzy. No i kurwa ta gra działa, ja pierdolę. W Phasmophobii to już by ci kurwa jeszcze odjęło kasę.
Ale jak temperaturę upiora zmierzyć?
Za to, że
Jak on wyjdzie, to muszę na niego nawet jechać?
Tak, tak, tak. Jak będzie nas gonił. Weź już coś do ochrony też.
Wezmę radio. No mam Jezusa. Ale nie mam latarki nie mam, nie?
Dobra, ja mam.
O kurwa, kiluję.
Dobra. Tak. Wyszedłem. Ty też?
Mhm.
No dobra, chodźmy dalej. O, jest!
Jest, pojawił się tu. Już?
Czekaj, bo ja łapię. Czekaj, czekaj. Ja nie muszę wchodzić do budynku. Dobra, już muszę.
Kurwa, mogłem mu zmierzyć temperaturę, zapomniałem.
No, mogłeś.
O, jest tu!
Jest!
Minus 15.
Jest, masz go?
Tak, zaliczyło, zaliczyło.
Zrobisz questa, no?
Kurwa, co to było?
Zajebałem mu, zajebałem mu. Jest tam. Masz coś? Dobra. Zajebałem mu pochodnią.
Dobra. Muszę...
To zrobiłeś? Mamy questy, pa ile siana.
No, ciekawe, czy coś dostaniemy to siano.
Zaraz, zaraz granat kupimy. Dobra, tylko ja muszę zmierzyć tą radiację. Co ty masz? Radio.
Radio, radio.
Może próbuj z nim gadać nawet tutaj.
Mhm. We will catch you.
Dobra, ja idę po coś do ochrony, bo ja miałem...
Frajerze, frajerze jebany. We will catch you, we will catch you, we will catch you, we will catch you.
O, łapię, łapię, łapię.
Widzę 55, 60. We will catch you.
O, i wszystko.
We will catch you. We will... O.
Hunt. Jak coś, jak jest ten hunt, to nie podchodź do drzwi, bo on cię wciągnie.
No, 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 no.
Bo ma to już raz. Nie, oj, złapał mnie.
O kurwa. Ja pierdolę, złapał cię, kurwa. <laughs> Ja się osrałem.
Ale weź przyjdź po mnie. Na górze jestem.
Jak mam przyjść po ciebie?
Jest to skurwa.
Kurwa.
Jestem w łazience. Jestem w łazience.
Gdzie ty jesteś?
W łazience. On poszedł do tego pokoju tej dziewczynki.
Na dół poszedł, na dworze był.
Jestem na wyjściu. Wyszedłem.
80%.
Dobra, co robimy?
Łapię tym.
Musimy tam z radiem wejść.
Czekaj, zaraz to się... Czekaj, czekaj. Dam radę. Dam radę, tylko muszę jeszcze 20% zgarnąć.
500 do 1000. Czyli jest starszy, czyli jest starszy.
Nie podchodź. Nie podchodź do drzwi.
I teraz radio albo voodoo. Coś musimy z tego zrobić.
Czekaj. Nie, nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Aha, bo to jest po prostu tak, że jedna rzecz, nie musimy dwóch, tylko jedna.
Tak. Tak. I ziomeczku, zróbmy tak. Mamy 3 szanse. Zróbmy dwie spalmy. Jak on ci wygląda? Dla mnie to jest kurwa agresor.
No to dobra, damy agresywnego, ja wyślę.
Daj.
Wisielec starszy, agresywny.
Tak.
Nie.
Dobra. Spróbujemy. To nie agresywny. Czekaj. Zanim agresywny, bo radio nie wiemy, co robił. Czy był płacz? Nie wiemy. Dobra, to ja strzelę zaniepokojony. Jeśli to nie wypali, to musimy...
Musimy wejść, no.
Czekaj. Czekaj, czekaj, bo laleczka voodoo. Dobra. Zaniepokojony, tak? Zaniepokojony. Nice. Nice.
Dobra. Dobra, Jezus by nie działał znowu. Nie ochrania Jezus.
No, Jezus nie działał.
Jezus, kurwa, jest bezużyteczny w tej grze.
<laughs>
Ochrania i złości, dobra.
To nowy Jezus.
No idę to.
Święta sól. Dobra, ty, próbuję. Dobra, ja idę kurwa z tym jebaną świętą solą. A.
Idziemy do pokoju. O kurwa.
Dostał. Dostał. Dostał.
Dobrze, użyłeś świętej soli, no w byku.
Tak, miałem use.
Ale też...
Ale zajebałem mu headshota, kurwa. Czekaj, czekaj.
Ale widziałeś, faktycznie wisielec wygląda i wyglądają tak, jak są opisani, kurwa, zajebiście.
No, i wyglądam. Wyglądam.
To jest koks.
Jest koks. Srebrna bomba. Jesteś w stanie tym trafić? Pal podłogę jak coś.
Nie. Nie, dam ci, masz.
Dobra. Zapal 3 świece w domu.
Trzy świece w domu. A jak zapalić świecę?
Chyba latarka, zapalniczka to jest. Niebieska. Niebieska.
To jest
Niebieska. Tu. Tu.
Dobra, idziemy.
Dobra. Ale to chcemy?
No, trzeba.
Pamiętasz, gdzie są świece? Pamiętasz, gdzie są świece? Świeć mi. Czekaj, dam ci lepszą latarkę. Bo ty masz mi świecić. Dobra, ja będę kurwa celował. I szukaj świec. Nie wkurwiaj mnie już. W kuchni widzisz jakieś? Tu jest jedna. Mortiss, gdzie jesteś?
Tam?
Tu jest jedna. Widzisz? Po prawej. Zapal jeszcze, jak możesz. I chodź tu w kąt. Tu jest druga, tu jest druga. Na stole.
O.
Chodź, chodź w kąt, chodź w kąt, chodź w kąt i świeć mi tu. Ja będę rzucał. Będę rzucał, będę rzucał.
Leci.
Dorwał cię?
Dobrze, dobrze. Co?
Dorwał cię? Nie dorwał cię, nie?
Nie, nie.
Nie, bo tak widziałem go jakby dziwnie.
Dobra, srebrna bomba. Teraz trzy świece i ognista sól.
Dobra. Święty ogień.
Jeszcze jedną świecę musimy znaleźć.
Ty, chłopie, ty masz kurwa co innego.
Co?
Pod piątką.
Co pod piątką?
Daj taba. I przeczytaj to jeszcze raz.
Ognista sól.
Ja mam święty ogień.
Święty ogień to jest co?
Ale ja mu już przywaliłem świętym ogniem.
A, no czyli ja muszę, no dobra.
Czekaj, czekaj. Nie, nie, nie. A ty masz jak? Ognistą sól, tak?
Hmm?
Spróbujesz tym trafić? Czy ja mam?
No spróbuję.
Czy ja mam?
No ciekawe, czy się zaliczy. No spróbuj. No to chuj, weź się, zobaczymy.
No właśnie, bo ja nie mam tego.
No to zobaczymy.
Bo ja nie mam tego. Ja mam święty ogień, który już mu przyjebałem.
No dobra, weź się. No poczekaj. Jak coś to stać nas, żeby kupić?
Ile? No dobra, jeśli nie zadziała, to kupimy.
Stać nas, tak.
Dobra, last correct action. Use srebrna bomba. Dobra. Kurwa, może go zabijemy. Ty, idziemy po trzecią świecę.
Tak, trzecią świecę trzeba znaleźć.
Dobra, ty mi świecimy oboje. W prawo. Chodź w prawo.
Dobra.
Chodź, chodź tu do pokoju, do pokoju, do pokoju. Ja mu rzucę. Ja mu rzucę tym ogniem. Zajebałem mu, ale nie zaliczyło.
Nie zaliczyło.
Dobra, gdzieś tu. Świeca po prawej, tu, tu, tu. Tu, świeca po prawej. Chodźmy stąd. Uciekamy. Dobra, gdzie jest święty ogień?
Czyli tak będziemy farmić siano na zadaniach. Będziemy zadania pierw robić.
Ja kupuję święty ogień. Dobra, kupiłem.
A?
Gdzie on jest?
I...
O, jest, jest, jest. Tutaj jest w tym. Święty ogień jest easy, bo on kurwa jak mnie łapie.
Bo co?
To ja święty ogień jest łatwy, bo jak on mi łapie, to ja mu od razu robię wpierdol.
Dobra, idziemy.
Więc chłopie, robimy łapanko. Dobra, chodź tu staniemy. Znowu tak tutaj. I zobacz, tu, chodź do mnie, chodź do mnie. Tu stajemy, tak jak wtedy, ale ty musisz stać za mną, bo on ma mnie złapać.
No ja ci będę ci świecił, żebyś go trafił, nie? Żebyś trafił.
Nie, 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 ja nie muszę w niego rzucać. On musi mnie złapać.
Aha.
Kumasz?
Dobra, ja mam sól jakby co, więc się obronię.
Nie, nie, znaczy, on musi mnie dotknąć.
Ale chodzi jakby mnie chodzi o to, jakby mnie złapał, co nie?
Stój za mną. No, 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 dobra. Bo on zaraz zacznie huntować i ja mu tym przypierdolę, tylko
Kurwa, już czwarta zaraz, ja pierdolę, ale się fajnie gra w to.
chodź, idziemy do góry, idź za mną. Kurwa, tu nie chcę wychodzić, bo...
O! Do rogu.
Do kąta, do kąta. Do kąta.
Jesteś?
Leci?
Gdzie?
Nie widzę. Nie widzę go. Nie widziałem go.
Patrzę. Jest, do góry. O, chodź tu.
Wisi. Wisi.
Nie, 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 nie. Nie widzę go już.
O, wisiał tam przed nami, nie? A, bo dostał tym.
Tak, wisiał, ale wiesz co, tak, dostał tym nabojem.
Dostał tym. Dobra, uwaga, jeszcze raz.
No, dawaj, wracaj tam. Jesteś tam? Jesteś. Chodź tu, kurwa.
Jest.
Chodź. Uciekaj.
Spierdala.
No tak. Chodź, idziemy po Pokebola.
Dobra, dawaj Pokebola. Czyli trzeba faktycznie wszystko po kolei robić. To nie jest tak, że troszeczkę tylko, nie?
Tak, po kolei. O, no. I to jest najdłuższy part całej tej gry.
No dobra, jazda z frajerem.
Dobra. Idziemy do kąta i robimy znowu to samo.
A masz coś, żeby się uratować, jakby co?
Nie, wracamy.
Kup sobie właśnie jakąś sól. I to jest zajebiste, już wiem, jak to grać. Już wiem, jak to grać.
No. Tak, masz rację, żeby tak zrobić. I sobie wezmę, czekaj.
Jest, jest, jest tutaj.
Nie trafiłem. Widziałeś?
Teraz musimy go gonić? Kurwa. Może tak jest, że teraz trzeba go gonić. O, jest!
Nie, dawaj. Uciekaj, uciekaj. Uciekaj. Jesteś?
Jestem, jestem.
Goni mnie. Gdzie uciekłeś? Nie trafiłem go tak jak...
Na górze, ja zostałem tu na górze. Wracaj po Pokeball.
Jest, a ty kurwa nie możesz go podnieść?
Kurwa. Ma miejsce?
Jest. Ja mam, ja mam, ja mam.
Dobra, masz.
Możesz mi dropnąć. G, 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 G. Kurwa. Schodów się toczy.
U mnie stał. U mnie stał na schodach.
Żeś mi go rzucił, kurwa. U mnie spadł ze schodów. Dawaj, gdzie jest? Bo on tak powoli szedł.
Mhm.
Czekaj. Ej, dawaj, ja potrenuję. Dobra, on mnie nie łapie jakoś. Gdzie jest? Ojej. Chodź.
Jest, jest!
A, ma. <gasps> Nice.
A pierdolę, udało się.
Kurwa, ty expa dostaliśmy pierwszy raz.